Dobrze, a tak powiesz mi, czy to jutro będzie w restauracji na rogu? O tak, możemy tak, tak zrobić, tak, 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 oczywiście, jeżeli chcesz. Mm, To, to do jutra, okej, pan. Mm. Kolejny dzień po lekcjach. Ej, słuchaj, ej, Bechu, hej, ha, mam dowcip. Ej, przychodzi Jaś do szkoły i mówi: hej, stary, hej, ziom. A potem, ha, hej, i mówi: dzień dobry, proszę pani. Mm. Chcę... I, czyli to jest zaraz, tak? No tak, mhm, tak. To może razem pójdziemy tam. No oczywiście, oczywiście, bo ja to miałam w planach. Dzieci, dzieci, już koniec lekcji. Teraz możecie iść do domu. Ach, super, już koniec lekcji. A, no w końcu, Boże. Tylko trochę. Tak dokładnie to, co chciałeś mi powiedzieć? Zobaczysz. Niedługo. Bo wiesz, ja nigdy nie byłam na takiej randce. Domyślam się, ale nie wiedziałam, czy byłaś, czy nie byłaś. No i wiesz, tak jakoś to... O, to tutaj. Siadaj z jednej strony, a ja z drugiej. Pójdę coś zamówić. Poproszę.